Witam Was, kochani, na kanale Poznajmy Pana. To jest nasz odcinek 22, ale skrzypi to krzesło. I słuchajcie, będziemy dzisiaj dalej poznawać Pana. Będziemy rozmawiać trochę o tym, jaki Pan jest, bo jak wiemy z Biblii, są takie fragmenty, które sugerują nam, że wiara jest bardzo potrzebna do tego, żeby uzyskać to, o co prosimy. Jezus mówi, że na przykład nie mógł uczynić, czy ewangelista mówi, że Jezus nie mógł czynić znaków w Nazarecie, dlatego że ludzie tam nie wierzyli w Niego. Z powodu ich niedowiarstwa On nie mógł czynić wielu cudów. Jest powiedziane, że uczniowie nie mogli wyrzucić złego ducha z syna pewnego człowieka, który ten syn właśnie był epileptykiem. Jezus mówi, że właśnie z powodu ich małej wiary. Nie, ogólnie trzeba prosić z wiarą, tak jak mówi Jakub w swoim pierwszym liście, <laughs> w pierwszym rozdziale swojego listu, bez powątpiewania, dlatego że każdy, kto wątpi, jest jak fala, która się miota na wszystkie strony i taka osoba na pewno nie uzyska nic od Pana. Więc widzimy, że wiara jest bardzo ważna. Natomiast, wiecie, nie zawsze, jak prosimy o coś długo, to nie zawsze, mam wrażenie, ta nasza wiara jest taka doskonała, że jesteśmy pewni zupełnie, że na pewno to dostaniemy. Staramy się dbać o tą wiarę, staramy się ją rozwijać przez czytanie Słowa Bożego, przez modlitwę, relacje z Panem i tak dalej. Natomiast mam wrażenie, że czasami ta nasza wiara, być może czujemy nawet sami, że ona jest nie do końca doskonała. I ja kiedyś właśnie miałam nawet taki lęk, co będzie, jeżeli moja wiara okaże się jednak niedoskonała, jeżeli ta moja modlitwa nie będzie przez to doskonała i czy w ogóle jest sens się modlić, no bo czy w ogóle otrzymam coś od Pana, skoro nie czuję, chciałabym <laughs> na przykład, żeby Pan spełnił moją prośbę, ale nie do końca czuję, że wie, że to się spełni. I mam wrażenie, że taką pocieszającą historią jest historia Zachariasza i Elżbiety, która jest opisana w pierwszym rozdziale Ewangelii Łukasza. Było to wspaniałe małżeństwo, sprawiedliwe przed Panem. Jest napisane, że byli nienaganni wobec Bożego prawa, wobec Bożych nakazów, że żyli według nich, a mimo to nie mieli dzieci i już byli w podeszłym wieku. I Zachariasz, przez to, że był z pokolenia Aarona, sprawował pewne obowiązki w świątyni. Pewnego dnia, kiedy padł na niego los, on poszedł do świątyni, żeby wykonać taki obrzęd kadzenia. I w trakcie tego obowiązku, który pełnił wiernie przed Panem, pojawił się anioł nagle <laughs> znikąd i powiedział mu: Zachariaszu, twoja modlitwa została wysłuchana.
Twoja Elżbieta porodzi ci syna i ten syn będzie wielką twoją radością, że wiele osób będzie się cieszyć z jego narodzin i tam kolejne takie obietnice związane z tym, że będzie on szczególnym dzieckiem, że Bóg szczególnie pobłogosławi, bo będzie on takim jakby wysłannikiem poprzedzającym przyjście Mesjasza. Będzie tym, o którym mówił prorok Malachiasz w swoim trzecim rozdziale, więc niesamowite, niesamowite proroctwo, niesamowita zapowiedź. I słuchajcie, dotyka mnie to, że Zachariasz był sprawiedliwy we wszystkim, razem z Elżbietą, że oni, zobaczcie, pomimo takiej hańby, która ich spotkała, to znaczy, wiecie, ewidentnie z tego fragmentu wynika, że to, że nie mieli dzieci, nie było karą Boga, że Bóg po prostu miał lepszy plan. Bóg już widział tego Zbawcę, Mesjasza, Jezusa Chrystusa, który ma przyjść. Wiedział, że Jezus będzie <laughs> potrzebował takiego swojego herolda. I on to wszystko w swojej mądrości zaplanował i miał na wszystko najlepszy czas. I też słyszał te modlitwy Zachariasza i Elżbiety. Te wytrwałe modlitwy zanoszone przez te całe lata. Oni już byli, zobaczcie, w podeszłym wieku. Te słowa anioła świadczą o tym, że oni ciągle jednak wytrwale modlili się, a byli też ludźmi sprawiedliwymi. I Jakub mówi w swoim liście, że skuteczna jest wytrwała modlitwa, gorliwa i wytrwała modlitwa człowieka sprawiedliwego. I Bóg jest rzeczywiście wierny swemu słowu. Zobaczcie też to, co mnie porusza, że Zachariasz, pomimo tej hańby, tej niewysłuchanej do tej pory modlitwy, zobaczcie, że on w takiej cierpliwości czeka, aż Pan go wysłucha. Nie odwrócił się od niego, nie przestał go prosić o potomstwo, nie przestał służyć mu we wszystkim, przestrzegać jego praw. I mam wrażenie, że też w tym, w taki szczególny sposób objawia się sprawiedliwość człowieka. Kiedy wytrwale modli się o coś, co wie, że jest zgodne z wolą Bożą, na przykład, czy o dzieci, czy na przykład o lepszą pracę, o jakąś zmianę sytuacji finansowej i tak dalej, o nawrócenie swoich dzieci. I to są często modlitwy, które trwają bardzo długo i łatwo się gdzieś załamać, łatwo stracić nadzieję. Natomiast myślę, że Bóg w szczególny sposób upodobał sobie taką modlitwę, to znaczy, że ona mu się naprawdę w wyjątkowy sposób podoba, bo jest to modlitwa serca oczyszczonego. Jeżeli w międzyczasie człowiek pełni wiernie swoje obowiązki przed Panem, jeżeli w międzyczasie nie porzuca nadziei, ale wytrwale prosi Pana o wypełnienie modlitw, tak jak Jezus mówił, że mamy się zawsze modlić i nie ustawać. Nawet całą przypowieść powiedział na ten temat, o tej wdowie, która ciągle tam się napraszała do sędziego i mówi, czy ojciec, przecież ojciec tym bardziej wysłucha tych, którzy dniem i nocą zanoszą do niego modlitwy. Ale to, co też mnie bardzo porusza, to jest to, że zobaczcie, Zachariasz, pomimo tego, że był sprawiedliwy, i pomimo tego, że tak wytrwale się modlił też o to potomstwo, to kiedy anioł mu w końcu mówi, słuchaj, Bóg cię wysłuchał, Zachariaszu, będziesz miał w końcu syna, to Zachariasz ma trochę z tym problem.
To jest najlepsze, że on tak, no ale zaraz, jak to się stanie, tak, no przecież ja już jestem w podeszłym wieku, Sara też już jest w podeszłym wieku, więc z jednej strony się modlił, ale z drugiej strony widać, to jest takie ludzkie, nie? Że po prostu modlił się o coś, ale ciężko mu trochę w to uwierzyć, trochę brakowało mu tej wiary. Chciałabym was zachęcić do tego, żebyśmy po prostu się nie zniechęcali, żebyśmy się nie bali jakichś naszych czasami braków w tej modlitwie, bo Bóg jest dobry, Bóg jest większy niż to i nie musimy się tak bardzo skupiać na sobie, ale możemy się skupić na Jego miłosierdziu i litości. Zobaczcie, też świetny fragment, taki przykład trochę takiego <laughs> braku wiary o to, o co się modlimy. Jest w Dziejach Apostolskich. To jest chyba 12 rozdział. O, słuchajcie, kiedy zaczynają się takie bardzo poważne prześladowania chrześcijan i Piotr zostaje wtrącony do więzienia w czasie Paschy, Jakub zostaje ścięty i Herod chce też wydać Piotra na śmierć. Jest napisane, że tymczasem Kościół Boży, tak, Kościół w Jerozolimie wznosił za nim żarliwe modlitwy do Boga. Czyli Kościół gorąco modli się o uwolnienie Piotra. I słuchajcie, tej nocy Bóg w cudowny sposób ratuje Piotra. Przychodzi anioł, zdejmuje tam z niego te wszystkie, jak to się nazywa, te łańcuchy. Tam żołnierze śpią obok niego, ale w ogóle się nie budzą. Po prostu Piotr wychodzi z tego więzienia w sposób cudowny i dopiero mówi, że myślał, że to jest, sam Piotr myślał, że to jest sen i dopiero kiedy wyszedł na ulicę, to stwierdził, teraz już naprawdę wiem, że Pan posłał swego anioła i on mnie wyrwał z ręki Heroda i ze wszystkich owych zamysłów Żydów. I słuchajcie, Piotr przychodzi do domu Marii, matki Jana zwanego Markiem, wali tam do drzwi, przychodzi służąca, która rozpoznaje Piotra i z radości, słuchajcie, nawet nie otwiera bramy, czyli Piotr tam stoi i dalej puka, a ona leci do uczniów i mówi, słuchajcie, słuchajcie, Piotr stoi przed bramą. I co odpowiadają uczniowie, którzy przez całą noc czy przez ten okres gorliwie modlili się o uwolnienie Piotra? Oszalałaś? <laughs> Tam ci jej dokładnie tak odpowiedzieli. Oszalałaś? Czyli oni z jednej strony bardzo gorliwie modlą się o uwolnienie Piotra, ale w momencie, kiedy Piotr zostaje naprawdę uwolniony, to nie mogą w to uwierzyć. To też pokazuje właśnie taką czasem słabość może naszej modlitwy, ale myślę, że Bóg, słuchajcie, w szczególny sposób nagradza to, jeżeli wiernie stajemy do modlitwy przed Nim. Jeżeli nawet w momencie, kiedy się boimy, kiedy są różne wątpliwości wobec nas, kiedy przeżywamy jakieś po prostu jakąś hańbę, tak jak Elżbieta, kiedy przeżywamy jakąś niesprawiedliwość, ale stajemy wiernie na modlitwie, modlimy się razem, trwamy gorliwie na modlitwie jako Kościół. Nawet jeżeli nasza wiara może nie jest jeszcze doskonała, ale słuchajcie, Bóg udoskonala naszą wiarę. Nawet jest powiedziane w liście do Hebrajczyków właśnie, że Jezus jest dawcą wiary i tym, który ją udoskonala. 12 rozdział listu do Hebrajczyków, werset 2. Zachęcam was do tego, żeby Gorliwie się modlić, wytrwale się modlić, nie przejmować się tym, że może czasami brakuje nam wiary, że jesteśmy zmęczeni jakimiś przeciwnościami, ale pamiętajmy o jednym. Bóg naprawdę ceni wierność i wytrwałość. Wielką wartość ma wytrwała i gorliwa modlitwa człowieka sprawiedliwego. To jest list Jakuba, rozdział 5. Dbajmy o to, żeby być sprawiedliwi przed Panem. Wypełniajmy wiernie nasze obowiązki. To też, słuchajcie, bardzo mnie dotyka, dlatego że wiem, że na przykład niektórzy, zresztą niektórzy, czasem też się tak zachowujemy, nie? Każdy z nas jest na to narażony, że na przykład Bóg nie wysłuchuje naszych modlitw i w tym momencie skupiamy się tylko na tym, żeby dostać to, czego chcemy. I jeździmy, nie wiem, na pielgrzymki tam, gdzie wiemy, że ludzie dostają te rzeczy, których my chcemy. Kupujemy sobie jakieś gadżety <laughs> takie katolickie, religijne, wmasowujemy w siebie różne rzeczy, tak? Pijemy, odmawiamy różne nabożeństwa, o których ludzie mówią, że one są skuteczne w tej sprawie. Ale słuchajcie, w ten sposób nie będziemy sprawiedliwi przed Bogiem. Sprawiedliwym przed Bogiem jest ten, który kocha Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem, który chce pełnić Jego wolę i służyć Bogu, a nie sobie. To była pokusa szatana do Jezusa, że jeżeli oddasz mi pokłon, to dam ci wszystko to, co będziesz chciał. I my czasami, mam wrażenie, że w ten sposób trochę idziemy za taką pokusą, zamiast skupić się na naszych obowiązkach, które daje nam Bóg, zamiast pełnić wolę Bożą, zamiast być wiernym w wykonywaniu tego, co Pan nam powierzył, to skupiamy się na tym, co chcemy mieć, jak chcemy, żeby nasze życie wyglądało i jesteśmy niezadowoleni, że Bóg nam tego nie daje, że nie dopasowuje się do nas, nie spełnia naszych oczekiwań. Jeżeli naprawdę chcemy zobaczyć wypełnienie naszych modlitw, trwajmy gorliwie na modlitwie. Bierzmy przykład Zachariasza, który wiernie pełnił swoją służbę przed Panem i na pewno doczekamy się Bożej odpowiedzi na nasze modlitwy. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego. Niech Bóg Wam błogosławi dzisiaj i do zobaczenia jutro. Pa, pa!